W sieci pojawił się finałowy zwiastun Star Wars Jedi Survivor, czyli kontynuacji Upadłego Zakonu z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Premiera gry odbędzie się już dwudziestego ósmego kwietnia, a najnowszy trailer stara się zachęcić oglądających do zakupu. Czytając komentarze, nie trudno wywnioskować, że przeważają pozytywne emocje. Większość widzów wyraża podekscytowanie i zainteresowanie grą, chwaląc grafikę, animacje i mechaniki. Pojawiają się komentarze, że tytuł przypomina miks różnych gier, co uważa się za pozytywną cechę, jednak ja tutaj nie widzę wielkiej różnicy względem mm, jedynki. Pojawiają się oczywiście negatywne komentarze, kilku wyraziło rozczarowanie lub sceptycyzm, ale takie komentarze to raczej mniejszość. Ostatecznie wiele osób cieszy się na myśl o powrocie do świata Star Wars i wcieleniu się jeszcze raz w rolę Jedi, a w ostatnim czasie odbywało się również Star Wars Celebration, czyli impreza poświęcona uniwersum Gwiezdnych Wojen. Tam pojawiło się potwierdzenie co do spekulacji związanych z Ocalałym. Mianowicie, do tej pory na sto procent wiadomo było jedynie o planecie Koboh, która została utworzona przez Respawn. W najnowszym zwiastunie pojawił się jednak fragment z Coruscant, czyli wielkiej metropolii znanej zapewne każdemu fanowi dalekiej galaktyki. Od tego czasu fani zastanawiali się, czy Coruscant będzie jedną z planet do eksploracji, czy też pojawi się tylko w części historii. Na szczęście Stig Asmussen z Respawn Entertainment potwierdził na Star Wars Celebration, że Coruscant to jedna z grywalnych planet w grze. Informacja genialna, bo do tej pory stolicę eksplorować mogliśmy jedynie w LEGO Skywalker Saga. Poza Coruscant i Koboh Respawn nie ujawnił jeszcze zbyt wiele na temat innych planet, które będziemy mogli zwiedzać w Jedi Survivor. W zwiastunach można zobaczyć ciemną, pustynną planetę, ale nie jest jasne, czym to w ogóle jest. Premiera już niedługo, więc wszelkie tajemnice zostaną rozwiane. Jeśli szukasz gier R P G, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj link w opisie i sprawdzaj eneba kropka com. Od jakiegoś czasu w internecie krążył wyciek mówiący, że jedną z kolejnych gier z serii Call of Duty będzie kontynuacja Advanced Warfare. Głos w tej sprawie zabrał Brett Robbins, były dyrektor kreatywny w Sledgehammer Games. Opowiedział niedawno o dwóch projektach, które były w trakcie realizacji, ale nigdy nie zostały ukończone. Jeden z nich to Call of Duty Advanced Warfare. Jednak dla mnie ciekawszy jest ten drugi, do którego przejdziemy sobie za chwilę. Pierwsza część Advanced Warfare, która była debiutanckim tytułem studia Sledgehammer, została wydana w dwa tysiące czternastym roku. Po premierze gry zespół szybko zabrał się do pracy nad kontynuacją. Robbins stwierdził, że mieli nawet demo i prototyp, ale ostatecznie projekt został odłożony na półkę, a ekipa rozpoczęła pracę nad tym, co w końcu stało się grą Call of Duty World War dwa z dwa tysiące siedemnastego roku. Wróciła druga wojna światowa i wydawało się, że to lepsza okazja. Przyznał, że była tam wtedy presja ze strony zarządu Activision, by zmienić kierunek na wojnę światową, ale wyjaśnił, że gdy to zostało przedstawione zespołowi, wielu deweloperów było zainteresowanych pomysłem powrotu do tego okresu. Cieszę się, że zrobiliśmy W W dwa, ale uważam również, że Advanced Warfare dwa byłoby wspaniałe. Początkowo Sledgehammer nie miał nawet pracować nad grą Call of Duty, ale nad grą przygodową z perspektywy trzeciej osoby, którą Robbins opisał jako Uncharted spotykające się z Call of Duty. Miał to być ciężki i bardziej brutalny shooter z perspektywy trzeciej osoby, jednak zespół niestety daleko z tym projektem nie zaszedł. Kiedy zapytano, który z tych dwóch projektów wolałby ukończyć, gdyby miał szansę, Robbins bez wahania wybrał Advanced Warfare dwa. Advanced Warfare należało do nas. Napisałem tę historię, To my stworzyliśmy cały świat. Co ciekawe, pod koniec zeszłego roku pojawiły się plotki, że Advanced Warfare dwa jest w trakcie produkcji w Sledgehammer i ma być wydane w dwa tysiące dwudziestym piątym. Jednak Insider Gaming wyparł te ploty miesiąc później, twierdząc, że źródła potwierdzają jednak inaczej. Idąc dalej, Robbins odszedł z Sledgehammer Games w dwa tysiące osiemnastym roku, by założyć własne studio Ascendant, które obecnie pracuje nad grą fantasy F P S o nazwie Immortals of Aveum. Avum, nie wiem, jak to się czyta, zaprezentowanym podczas ubiegłorocznego Game Awards. Tytuł jest częściowo zainspirowany Call of Duty. Robbins powiedział w wywiadzie, że gra jest na końcowym etapie produkcji. Szkoda, że pomysł połączenia Uncharted z kodem poszedł do kosza, bo z samego opisu jestem w stanie wyobrazić sobie niezłą produkcję. A ja witam was na Lootboxie w drugim dniu świąt. Przypominam o subskrypcji, bo filmy pojawiają się codziennie o szesnastej zero zero, więc głupio by było je przegapić. Idziemy dalej z materiałem. A teraz wchodzimy w trochę poważniejszy wątek, a mianowicie Six Days in Fallujah. Jest to strzelanka taktyczna z perspektywy pierwszej osoby, oparta na prawdziwych wydarzeniach związanych z drugą bitwą o Fallujah w dwa tysiące czwartym roku. Gra miała pierwotnie zostać wydana w dwa tysiące dziewiątym, ale została anulowana po kontrowersjach związanych z jej tematyką. Historia zaczyna się w dwa tysiące czwartym roku, kiedy to siły amerykańskie i irackie rozpoczęły atak na miasto Fallujah, będące bastionem sunnickiego oporu przeciwko Amerykanom. Walki w mieście trwały sześć dni i były jednymi z najbardziej zaciętych i krwawych starć w całym konflikcie. Gra Six Days in Fallujah miała na celu oddanie hołdu poległym żołnierzom i cywilom oraz ukazanie rzeczywistości wojny z perspektywy tych, którzy w niej uczestniczyli. Twórcy gry, studio Atomic Games, podjęli współpracę z żołnierzami, którzy brali udział w bitwie o Fallujah, aby stworzyć autentyczny obraz wydarzeń. Jednakże już po pierwszych zapowiedziach tytuł wywołał wiele kontrowersji i krytyki. Niektórzy zarzucali twórcom brak szacunku dla ofiar konfliktu i próbę zyskania na wojnie, inni uważali, że jest zbyt kontrowersyjna i brutalna. Ostatecznie wydawca, czyli Konami, wycofał się z projektu i anulował jej wydanie. Jednakże w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku studio Victoria ogłosiło, że podjęło się kontynuacji projektu Six Days in Fallujah, tym razem we współpracy z Highwire Games. Kontrowersje ruszyły, ponieważ rozgrywka polegała na przeczesywaniu proceduralnie generowanego miasteczka, czemu przypisywano robienie z tragedii ludzi gierki roguelike. Jednak czego by nie mówić o tematyce, sam gameplay prezentował się bardzo dobrze. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie pojawiło się nic nowego. Do teraz. Twórcy zaprezentowali nowe mechaniki, jak i pokazali, jak produkcja wygląda na obecny czas. Udostępnienie tych materiałów cieszy mnie z innego powodu niż jak to wygląda, bo wygląda ok, jest poprawnie, ale po tak kontrowersyjnym przyjęciu ostatnich materiałów obawiałem się, że niestety sześć dni w Falludży może nie doczekać się premiery, a wydawca znowu zrezygnuje. Te filmiki pokazują, że na szczęście projekt ma się dobrze i rozwija się w swoim tempie. Oby tak dalej. Mamy Wielkanoc, a Rockstar Games z tej okazji świętuje, wprowadzając popularną funkcję do G T A Online. Podczas gdy plotki i przecieki dotyczące G T A sześć nadal dominują wokół serii, Rockstar nadal wspiera i będzie wspierał G T A Online. To przynosi im takie kokosy, że myślę, że nawet jak wyjdzie G T A sześć, to oni dalej będą walili w G T A Online do piątki. Słynne dla community rośliny pejotowe powróciły do G T A Online od piątku. I jak to bywa, dzięki nim możecie zamienić się w królika. Jak zauważa Central Gaming Hub na Twitterze, w tym przypadku wskaźnik skuteczności wynosi sto procent, więc jeśli chcesz być królikiem, aby świętować długi weekend, na pewno dojdzie do mutacji po spożyciu roślinki.
Bo czasami było tak, że były procenty i nie każdy, kto spożył roślinkę, zamieniał się w zwierzaka. Rockstar lubi wprowadzać tego typu zabawy do online z okazji różnych wydarzeń. Nie są one jednak permanentne i niedługo pewnie po świętach roślina zamieniająca cię w królika nie będzie już znajdować się w Los Santos. Także jeżeli chcesz ją zdobyć, śpiesz się, stary, bo możesz nie pochodzić królikiem w G T A. A tymczasem dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.